Hej, tutaj zwariowany Wojtek. Witajcie w pierwszym odcinku z Among Us. A dawno w to nie grałem. Mój skin się nie zmienił. Gra się za to zmieniła. Chyba kliknął online, nie pamiętam. Znajdę jakieś lobby. Czy wszyscy śpią? W sumie jest 3:00 w nocy i jutro jest rozpoczęcie szkoły. Na szczęście ja nie muszę iść. O! 3 osoby. Ja pierdolę. No wiecie, trzeba zmienić język. Nie wiem, wszystkie polskie dzieci. 5 osób. Jest 7, okej. Czy mogę pisać? Mogę pisać, okej. Jakiś update był. Dobra, czemu nagrywam Among Us? Pewnie wszyscy chcą wiedzieć. A na Discordzie Królestwo Tomka pewna osoba, która miała właśnie nick Among Us, napisała, że jeśli nie nagram Among Us, to zrobi unsuba. No i zrobiła unsuba i ja tą osobę szanuję za to. Ta osoba jest świetna. Szanuję ją o wiele więcej niż pewna inna osoba. Napisała... On... Co? Ja po prostu nie wiem. Nie wiem, czy nawet będę grać. Ale i tak to wrzucę, dobra. Jak już mówiłem, osoba Among Us chciała, żebym nagrał Among Us. Ja tak sobie myślę, w sumie czemu nie? Dawno w to nie grałem. Zobaczę, co się zmieniło. Niby można grać na 15 graczy. Ile to odcinek już trwa? Dobra, to jakoś 10 minut chciałbym, żeby to trwało. Ech. Już zapomniałem, o czym miałem mówić. Sam nie wiem, o czym mówię.
Nie wiem po prostu, nie wiem. Tak wygląda Among Us. Ale no, szanuję tą osobę, że dała unsuba, postawiła na swoje. Powiedziała, co zrobiła i to zrobiła. W ogóle mam bana na Królestwo Tomka, nie wiem za co, nic złego nie zrobiłem. Mam dowody, nic złego nie zrobiłem. O, zaczynamy grę. Nie chcę być impostorem, chcę być crewmate'em, proszę. Proszę, chcę być crewmate'em. Jest. O, zmieniło się. Czcionka się zmieniła. Na jakiej mapie ja gram? Okej, nigdy nie grałem na tej mapie, więc... Nie wiem, co robię, kurwa. No i zajebista gra. Lubię w to grać. Wow. Nie wiecie co, ludzie. Czekaj, czy ktoś w ogóle nie żyje? A okej, wszyscy nie żyją? Nie, 5 osób. Co? Ja chyba kończę odcinek. Nie wiem, co ja tu robię. Ale muszę powiedzieć, że strasznie się cieszę, że jutro wszyscy idziecie do szkoły, frajerzy. Ha. Także ten. Bardzo dobrze mi się grało w Among Us. A 10 na 10 gra, polecam. Także ten. Na Discordzie Tomka, osoba, która ma nick Among Us. Bardzo dziękuję, że powiedzieli, żebym to zagrał. Bardzo dobra to jest gra. I to byłoby na tyle. Więc no, do zobaczenia to więcej odcinków z tego nie będzie. To koniec, to jest ostatni odcinek. I więcej nie będzie. Także ten. Do zobaczenia do innej serii. Nara.